Tu już mamy popakowane gotowe produkty dzisiejsze, także dość sporo tego się nazbierało i trzeba wykroić kolejne maski, które przekazano odpowiednim służbom. I moi drodzy, nadszedł już ten moment, w którym możemy podsumować akcję szycia maseczek. Nie jest jeszcze zakończona pod względem takim formalnym, bo maszyna dalej stoi, materiału mamy jeszcze kupionego i od różnych darczyńców i z różnych źródeł. Mamy jeszcze na około 300-400 maseczek, także to czeka, leży. Kto będzie jeszcze potrzebował maseczki, to spokojnie może pisać i już w ilościach detalicznych będziemy maseczki dorabiać. Dzisiaj choćby zostały odebrane kolejne 15 sztuk, trzy rodziny niezależne zgłosiły się po maseczki, także 15 sztuk poszło. Także moi drodzy, jeśli ktoś będzie potrzebował, dalej piszcie, nie ma żadnego problemu, maseczki będą dorabiane, żeby wam tego cywilnego produktu nie brakło, bo przepisy jakie są, takie są i musimy się chronić. Moi drodzy, teraz takie małe podsumowanie, 1300 sztuk, ponad 1300 sztuk takich maseczek wspólnymi siłami wykonaliśmy w tym zrywie, tym naszym zrywie maseczki głuchołaskie. Było jeszcze innych kilka środowisk, które szyło maseczki w swoim gronie, natomiast my podsumujemy tę pracę tych bodajże chyba 7 krawców i 10 wolontariuszy, którzy pomagali w różny sposób, wielu darczyńców, wielu ludzi z wielkim sercem. Były też osoby, które oddawały własne obrusy, były osoby, które kupywały materiał, były osoby, które aż z Krakowa pani Marta przekazała filtry do maseczek. O, tych filtrów było, moi drodzy, państwo zamojscy też, było ponad 800 tych filtrów. Do tego dorobiliśmy jeszcze filtry węglowe, specjalne filtry węglowe były dorabiane z podwójną tkaniną, taką włókninową. Także, moi drodzy, te filtry mogły być wkładane do maseczek, też zostały rozdane 800 filtrów z nanosrebrem plus 200 blisko filtrów tych węglowych. Poszło wszystko dzisiaj, ostatnie przesyłki zostały wysłane między innymi do Wrocławia, do Częstochowy, także, bo pisały osoby, które potrzebowały, bo gdzieś tam widziały w TVP Info, że taki materiał się ukazał i że była taka możliwość. Moi drodzy, bazą naszą akcji, ponieważ akcja zrodziła się w naszych głowach nauczycieli Szkoły Podstawowej nr 1, na początku kwietnia rozpoczęliśmy szycie kilku maseczek, które były potrzebne na własne potrzeby i nagle się okazało, że telewizja się tym zainteresowała, a przez telewizję poszło to w świat, że musieliśmy tych masek uszyć, tak jak mówiłem, ponad 1300 sztuk zostało uszytych. Wiele osób pomagało, wspaniała grupa, moi drodzy. Były też osoby, które przekazały środki na materiały, za które mogliśmy zakupić wiele różnych rzeczy, jak włóknina, jak filtry, jak tkaniny, jak troczki, jak gumki. No mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo rzeczy, mnóstwo pracy. Została też kupiona maszyna, która służyła do szycia maseczek. Teraz służy do szycia także maseczek, ale też będzie służyła młodzieży, która dzięki temu się nauczy i w przyszłości godnie nas, myślę, zastąpi. Moi drodzy, dzięki Wam serdeczne za to, że dołączyliście do tej grupy. Dziś grupa na Facebooku już nie nazywa się Zryw Maseczki Głuchołazy, tylko grupa wolontariuszy głuchołaskich, także jeśli macie ochotę, dołączcie. I na koniec mojej wypowiedzi, przed podziękowaniami dla wszystkich, nie chciałbym nikogo ominąć, dlatego powiem dla wszystkich, bo były też osoby, które anonimowo pomagały i ciężko byłoby je teraz wymienić. Dlatego mówię, kochani, serdeczne dzięki dla Was wszystkich, którzy postanowiliście pewnego popołudnia zadzwonić, napisać i spytać, co jest potrzebne do pomocy. Ja czuję się zaszczycony, że stworzyła się taka grupa społecznych działaczy. No i moi drodzy, na koniec taki apel, jeżeli ktoś ma ochotę dalej pomagać, to zapraszam serdecznie, moi drodzy, na pomagam.pl. Ksiądz Tomasz Wieliczko w tej chwili pomaga, zbiera sprzęt, takie już maski profesjonalne, szpitalne, bo my robiliśmy maseczki cywilne, żeby mieszkańcy mogli nosić, a on zbiera środki, żeby zakupić takie maski z atestami do szpitala, żeby służbie zdrowia trochę pomóc, bo to wszystko kuleje niestety w naszym kraju. Nie powinniśmy my się o to martwić, ale z drugiej strony cieszę się, że są osoby, które się o to martwią, bo takie rzeczy powinno państwo zapewniać. Niestety nie do końca to wszystko działa. Myślę, że nie tylko u nas, ale też w wielu krajach jest to wszystko takie braki tego sprzętu, także ksiądz Tomek wziął się za akcję zbiórki środków. Moi drodzy, link do jego zbiórki znajdzie się na pewno też w opisie tego filmu. Także jeszcze raz z góry Was pozdrawiam, dziękuję serdecznie i jeśli będziecie dalej potrzebować maseczki cywilne wielokrotnego użycia, to piszcie śmiało, maski będą dorabiane, bo sprzęt leży, materiał leży, wszystko jest gotowe. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i trzymajcie się tam ciepło. A tutaj mała relacja jeszcze z tych naszych działań, także do zobaczenia gdzieś tam na ulicach, moi drodzy. Trzymajcie się.